Rozkazem personalnym komendant wojewódzki Policji w Szczecinie inspektor Jarosław Sawicki z dniem trzeciego maja dwa tysiące piętnastego roku odwołał ze stanowiska komendanta powiatowego Policji w Stargardzie Szczecińskim inspektora Zenona Atrasa.
Zrobiło się miejsce w Koszalinie. Znowu musiałem usiąść i pomyśleć, żeby znaleźć policjanta z bardzo dobrym doświadczeniem, z um, wielką wiedzą, e, który potrafi bardzo dobrze współpracować z samorządami. No i padło na waszego komendanta. E, doszedłem do wniosku, że nikt lepiej nie wypełni pustki po panu inspektorze Tylu, jak komendant Atras. Jest policjantem ze świetną przyszłością zawodową, ze świetną umiejętnością jednania ludzi, z doskonałym zapleczem dowodzenia ludźmi, dowodzenia policjantami i wpisał mi się właśnie idealnie w miejsce komendanta miejskiego policji w Koszalinie. Ja wiem, że obiecałem na ostatniej naradzie, <laughs> że komendanta nie zabiorę, ale życie plata różne e, niespodzianki i myślę, że wybaczycie mi to, że awansuję waszego komendanta do Koszalina, bo jest to ewidentnie, ewidentnie <laughs> awans. Myślę, że dla dobra województwa zachodniopomorskiego o takie muszę dbać i dlatego właśnie dobra wszystkich mieszkańców województwa zachodniopomorskiego no, musiałem zrobić to, co zrobiłem. U Państwa też zagoszczę już pojutrze. Wprowadzę nowego komendanta. Już dzisiaj powiem, że będzie to pan inspektor Ciarkowski, również związany z tym miejscem, bo przecież był tutaj zastępcą komendanta powiatowego.
Szanowni Państwo, wiadomo, że sam niewiele bym tu zdziałał. Oprócz oczywiście samorządów, to są panie, panowie policjanci i pracownicy policji. To wy jesteście tymi, którzy przyczynili się do tego, że jesteśmy tą policją lepszą, bardziej skuteczną. I panie komendancie, zapewniam, że są to ludzie, którzy nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa w zakresie właśnie działań na rzecz bezpieczeństwa. A nowy komendant, który tutaj obejmie stery, myślę, że będzie miał powody do dumy właśnie z, z pracy tych ludzi. Chciałbym serdecznie po kolei wszystkim podziękować.
I imiennie, przepraszam, może grupowo, bo imiennie by za długo to trwało, ale muszę wymienić, bo bez tego bym źle się później czuł. Przede wszystkim pa- dla Państwa parlamentarzystów.
Panie Komendancie, szanowni goście, drodzy funkcjonariusze, w imieniu całego zarządu powiatu stargardzkiego chciałem podziękować za służbę w naszej komendzie. Proszę przyjąć słowa uznania za wzorową służbę, za aktywność, skuteczność w podejmowaniu czynności, za profesjonalne zabezpieczenie bezpieczeństwa powiatu stargardzkiego.